Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pysznego pstrąga smażonego na patelni razem z warzywami. Będzie bardzo smacznie, zapraszam. Mam tutaj dwa pstrągi, już wypatroszone, opłukane pod bieżącą wodą zimną i przygotowuję do smażenia. Na początek odcinam płetwy, opcjonalnie można zostawić i kroję takie słuszne porcje na szerokość noża. Tak naprawdę możesz pokroić pstrąga na większe albo mniejsze kawałki, po prostu tak jak lubisz. Teraz przygotuję farsz do środka do pstrąga. Już go troszeczkę w środku posoliłem. Kroję drobno czosnek, świeży koperek. Koperek i czosnek to mega połączenie, które da niesamowity aromat i smak. Rybka będzie bardzo dobrze smakować. Posoloną już lekko w środku rybę faszeruję koperkiem i czosnkiem. Zostawiam na krótki czas, żeby przegryzła się lekko smakiem. Można dużo wcześniej przygotować. Na grilla, do smażenia w piekarniku. Polecam koperek, czosnek. Będzie ekstra. Na patelni rozgrzewam trochę oleju, a tymczasem za oknem pierwszy śnieg, to znaczy, że święta już blisko. Wracamy do smażenia pstrąga. Delikatnie w mące, lewa, prawa strona i na patelnię, nie, nie za duży ogień, tak żeby rybka powoli się smażyła. Dwie, trzy minuty, przewracam na drugą stronę. Spokojnie smażę rybę. W międzyczasie przygotuję warzywa. Ja lubię rybę smażoną na patelni albo taką z piekarnika. A ty jaką lubisz rybę? Napisz mi w komentarzu. Może lubisz rybę w galarecie? Do pstrąga przygotuję warzywa. Mam takie fajne małe cebulki. Pokroję je na ćwiartki.
Na patelnię do ryby dorzucę trzy plasterki boczku wędzonego. Doda to fajnego aromatu, takiego smaku unikatowego i całą paprykę oczyszczoną, pokrojoną w kostkę. Boczek już się smaży, jest papryka, więc dodaję cebulę. Przyprawiam delikatnie z góry solą i pieprzem. Obracam fiszkę na drugą stronę i jeszcze tak przez dwie minuty będę smażył wszystko razem. Teraz dodaję świeży koperek i wyciskam trochę soku z cytryny. I nakładamy na talerz ziemniaki smażone, pstrąg razem z warzywami, z koperkiem, z boczkiem, z sokiem z cytryny. Pyszne, aromatyczne danie. Po prostu niebo w gębie. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Cześć!